Cześć, witam was moi drodzy bardzo serdecznie z tej strony Guzik Luzik i dzisiaj jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj na szybko jest ze mną Ola.
Cześć.
I dzisiaj sobie otworzymy karty Super Zwierzaki. <clears throat> Oczywiście otworzymy tych paczek trzy.
Trzy. Ja otworzę jedną.
Ola otworzy jedną. Jako że jesteś gościem, zaczynaj.
Mm, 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 mm.
Zobaczymy, co mi trafi Ola. Oczywiście mam więcej tych kart.
Jo.
<clears throat> Dobra.
Zobaczymy.
Ależ piękny. O, trafiłem niedźwiedzia. Niedźwiedź i żabka. Jaka fajna żaba. I trafiłaś mi lwa. Ależ super paczka. Dobra, te karty idzie, idą tutaj. I, i oczywiście ja otwieram teraz. To znaczy otwieraliśmy tak, jedna paczka na pół, a drugą otworzę ja. I zobaczymy, co trafiłem. Mam czarną. To jest moja powtórka.
Żmija.
I żmije gabońskie.
Kurde.
No jest nieźle.
Ale za... Dobra, Piotrek gdzieś poszedł, to otwieram ja sama. A! Um, taka, takie, takie. Takie. Takie.
Okej, widzę, że Ola mi trafiła bardzo fajne zwierzaki. I ja... Oj, ale mi odskoczyło i trafiłem. O! Też fajne karty. Chyba to jest moja powtórka.
I ostatnie karty.
I, i ostatnia paczka.
Na trzy, dwa, jeden i, i, i.
Oj, kurde, poczekaj.
trzy, dwa, jeden i, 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 i.
Oj, ale obdarłem trochę. Dobra, ale to jest nieważne. Trafiłem norusznicę. O kurde, nie wiem, co to jest. I mam kolejną powtórkę. Tak więc to był krótki odcineczek z paczek Biedro... z paczek z Biedronki. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Olą i z kart z Biedronką, nie zapomnijcie postawić łapeczki w górę. Będę grał jeszcze więcej takich odcineczków. Nara.